Film pokazuje miejsca realizacji projektu ochrony przeciwpożarowej w lasach państwowych, plenery w różnych nadleśnictwach, wiele zdjęć lasu z ziemi i z drona. Ujęcia prezentują kilka różnych dostrzegalni pożarowych, murowanych i metalowych, z kabiną obserwatora na szczycie oraz masztów metalowych z kamerami. Wszystkie dostrzegalnie znajdują się w lasach. Ponadto pokazane są roboty budowlane przy dostrzegalni, w tym wymiana kabiny za pomocą dźwigu oraz dyżur obserwatora w kabinie na wieży, monitorowanie terenu przez lornetkę i celownik. Poza tym przedstawione zostały ćwiczenia gaśnicze w lesie z udziałem leśników i strażaków z wykorzystaniem sprzętu, w tym symulacja gaszenia ognia. Zaprezentowano także samochód patrolowo-gaśniczy Ford Ranger i jego ekwipunek, wąż piła oraz stację meteorologiczną. Na jednym z ujęć widoczny jest samolot gaśniczy podczas zrzutu wody. Ujęcia pokazują również pracę dyspozytora w punkcie alarmowo-dyspozycyjnym, która polega między innymi na analizie obrazu przekazywanego z dostrzegalni. W filmie wypowiadają się i przedstawieni są dwaj eksperci do spraw przeciwpożarowych z Lasów Państwowych oraz Instytutu Badawczego Leśnictwa. Zapobiegać, przeciwdziałać, ograniczać. Projekt ochrony przeciwpożarowej lasów. Doktor habilitowany Ryszard Szczygieł, Instytut Badawczy Leśnictwa.
Polska jest krajem o wysokim zagrożeniu pożarowym lasów, przede wszystkim ze względu na gatunek, który tworzy nasze drzewostany. Jest nim sosna pospolita, która zajmuje powierzchnię blisko siedemdziesiąt procent naszych lasów. Oczywiście to nie wszystko. Warunki klimatyczne, położenie geograficzne naszego kraju, lasy, które rosną na słabych glebach, no, coraz niższy poziom wód gruntowych, to wszystko sprawia, że to zagrożenie się potęguje.
Krzysztof Boruń, Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Katowicach.
Lasy Państwowe mają sprawny i rozbudowany system ochrony przeciwpożarowej, ale musimy ciągle w niego inwestować i ciągle utrzymywać go na odpowiednim poziomie rozwoju.
Mapa Polski z zaznaczonymi nadleśnictwami biorącymi udział w projekcie. Od kilku lat Lasy Państwowe prowadzą projekt ochrony przeciwpożarowej w ponad stu sześćdziesięciu nadleśnictwach. Dzięki wsparciu funduszy unijnych budujemy i modernizujemy dostrzegalnie pożarowe oraz stacje meteorologiczne, a także kupujemy sprzęt do wykrywania i lokalizowania pożarów oraz samochody patrolowo-gaśnicze.
System ochrony przeciwpożarowej w lasach polskich opiera się głównie na trzech takich podstawowych zasadach, czyli szybkiej detekcji ognia, niezwłocznemu powiadomieniu służb ratowniczych i możliwości podjęcia działań gaśniczych na wczesnym etapie rozwoju pożaru.
Założeniem projektu jest przede wszystkim modernizacja i rozbudowa infrastruktury przeciwpożarowej i utrzymanie na odpowiednim poziomie systemu obserwacyjno-alarmowego. Składowymi systemu obserwacyjno-alarmowego są przede wszystkim dostrzegalnie, które są naszymi oczami w terenie i dzięki nim wykrywane są pożary.
Część leśnych dostrzegalni to maszty zwieńczone kamerami, które przekazują obraz do nadleśnictwa. Najnowocześniejsze wyposażone są w system detekcji dymu.
Większość dostrzegalni pracujących na terenach leśnych to wieże, w których obserwacja wykonywana jest przez obserwatorów. Obserwator w dostrzegalni pożarowej pracuje w kabinie wyposażonej w urządzenia, które pozwalają mu zlokalizować pożar. P A D to punkt alarmowo-dyspozycyjny. Jest to takie stanowisko, które spina pracę dostrzegalni. Kiedy punkt alarmowo-dyspozycyjny precyzyjnie określi lokalizację potencjalnego pożaru, przekazuje informację do właściwego stanowiska kierowania Straży Pożarnej bądź wysyła na miejsce samochód patrolowo-gaśniczy.
Rolą tego pojazdu jest szybkie rozpoznanie miejsca pożaru i jeśli zajdzie taka potrzeba, szybkie przystąpienie do działań gaśniczych w pierwszej fazie pożaru po to, aby utrzymać jego małą powierzchnię i dać straży pożarnej czas na dotarcie.
Projekt oceniam bardzo pozytywnie, dlatego że on pozwala doposażyć i jak gdyby unowocześnić tą infrastrukturę, która jest konieczna, niezbędna dla właściwego zabezpieczenia przeciwpożarowego lasów. Pożary lasów były, są i będą. Taka jest niestety perspektywa. Ten trend światowy również i do pewnego stopnia utrzymujący się w Polsce jest trendem wzrostowym, czyli rośnie nam liczba pożarów. Las no nie obroni się sam, tak? Bronią go leśnicy, bronią go strażacy, ale las musi być odpowiednio przygotowany do ewentualnych działań.
Kompleksowy projekt adaptacji lasów i leśnictwa do zmian klimatu, zapobieganie i przeciwdziałanie oraz ograniczanie skutków zagrożeń związanych z pożarami lasów jest finansowany w ramach programu Infrastruktura i Środowisko ze środków Funduszu Spójności Unii Europejskiej oraz środków własnych Lasów Państwowych.